Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kilka dni przed premierą pełnej wersji gry FIFA 16. Dzisiaj mam dla Was mały odcinek z wersji demonstracyjnej tej właśnie gry, której premiera na świecie ma być 22 września, natomiast w Polsce 2 dni później, czyli 24. Także przejdźmy do rzeczy. Mamy tu kilka takich elementów, które zostały poprawione, czy też dodane w grze FIFA 16. Na przykład mamy tutaj funkcję rozgrywki. Dribbling bez dotykania piłki. Czasem najlepsze dotknięcie piłki to to, którego się nie wykona. Oderwij nogę od piłki, aby zyskać więcej czasu, zająć lepszą pozycję, wykonać zwód czy obiec przeciwnika. Tak jak to robi Messi, gdy jest w formie. Ten nowy sposób driblingu daje niemal nieograniczone możliwości. Następna rzecz to precyzyjne strzały. Uderzaj piłkę tak, jak należy i wykańczaj akcję jak prawdziwy zawodowiec. Lepsze ułożenie stopy daje dużo większą różnorodność strzałów. Niemal dosłownie poczujesz sposób uderzenia piłki i zyskasz większą kontrolę nad kierunkiem i siłą strzału. Dobra, przejdźmy do następnej funkcji. Zwinność obrońców. Wykorzystywaj 25 nowatorskich funkcji motorycznych, aby lepiej pilnować uzdolnionych napastników. Zwinni obrońcy mogą lepiej się ustawiać i szybko zmieniać kierunek biegu, sprawniej przestawiając nogi. Ciesz się większą swobodą ruchu i skuteczniej rozbijaj ataki przeciwnika. Następne to współpraca w obronie. Cała drużyna broni, cała drużyna wygrywa. Teraz możesz polegać na kolegach z zespołu, którzy będą cię asekurowali i uzupełniali luki w linii obrony, gdy ruszasz w stronę przeciwnika. Nowa sztuczna inteligencja obrońców pozwala piłkarzom sterowanym przez SI lepiej orientować się, gdzie powstaje niebezpieczna wyrwa w obronie. Cała drużyna będzie lepiej się ustawiać i przesuwać, aby dusić niebezpieczne ataki w zarodku i łatać luki w obronie. Sami przyznacie, że całkiem fajna sprawa. No i tak, trener FIFA. Graj jeszcze lepiej. Osiągnij pełnię swojego potencjału dzięki trenerowi FIFA. Popraw swoją grę dzięki wyświetlanym na ekranie opcjonalnym podpowiedziom kontekstowym, prezentującym możliwe działania zależnie od Twojego poziomu umiejętności i pozycji na boisku. Po opanowaniu podstaw podpowiedzi będą coraz bardziej zaawansowane i mogą się okazać przydatne nawet dla najbardziej wytrawnych graczy. Jeśli chodzi o tego trenera, to moim zdaniem to jest całkiem zbyteczne dla takich graczy, którzy już swoje przegrali w tę FIFA. Chociaż dla takich, którzy dopiero zaczynają przygodę, może to być naprawdę pożyteczna sprawa. Jeszcze nowe sposoby gry. Reprezentacje narodowe kobiet. Kobiety wkraczają do gry. Po raz pierwszy w historii serii FIFA możesz zagrać jedną z 12 reprezentacji narodowych kobiet. Drużyny kobiet są dostępne w trybach szybkiego meczu, specjalnym turnieju dla jednego gracza oraz w meczach towarzyskich online. Tak, mamy kobiety. Mamy nawet w tej wersji demonstracyjnej mamy możliwość rozegrania meczu reprezentantami kobiet. Mamy do wyboru reprezentację Stanów Zjednoczonych, też Niemiec. I oczywiście grałem taki mecz. I moim zdaniem jest to taka ciekawostka, jeśli chodzi o FIFA. Raz się zagra tymi reprezentacjami i później już się do tego raczej nie będzie wracać.
FIFA Ultimate Team Draft. Nowy sposób zabawy w najpopularniejszym trybie FIFA. FIFA Ultimate Team Draft to nowy sposób zabawy w trybie FIFA Ultimate Team. Skompletuj skład na każdą pozycję, wybierając najlepszego z 5 losowych piłkarzy. Im więcej zwycięstw, tym lepsza nagroda. Seria 4 wygranych oznacza najlepsze możliwe nagrody. I tak, to jest ta nowość, którą chciałem Wam zaprezentować w tym właśnie takim prezentacyjnym odcinku z FIFA 16 Demo. Chociaż jeszcze na początek chciałem Wam pokazać możliwe drużyny, które mamy do wyboru właśnie w tej wersji demo. Seattle Sounders, Borussia Dortmund, Borussia Mönchengladbach, Chelsea, Barcelona, Inter Mediolan, Manchester City, PSG, Real Madryt, River Plate. I to by było na tyle, jeśli chodzi o drużynę mężczyzn. Naprawdę jest ciekawy wybór, można się nieźle pobawić tymi najpopularniejszymi drużynami. I tak jak mówiłem, reprezentacja kobiet Niemcy i USA. A więc tak, przeszlibyśmy teraz do trybu Ultimate Team i właśnie tego draftu. Możemy sobie na początek oczywiście musimy wybrać ustawienie naszej drużyny. Nie ma ich tutaj dużo. Mam nadzieję oczywiście, że w pełnej wersji gry będzie ich więcej do wyboru. Ja bym na razie wybrał tą formację 4-3-2-1. No i tak, na początek możemy wybrać kapitana naszej drużyny. Ja myślę, że byłby to na Eden Hazard u mnie. I tak, dbanie o zgranie zespołu. Popraw zgranie zespołu, aby piłkarze lepiej grali. Dopasuj następujące cechy piłkarza, by poprawić zgranie. Narodowość, klub, liga. Oczywiście to są rzeczy, które bardzo dobrze znają gracze, którzy grali w Ultimate Team. No i dobra, zacznijmy od początku bramkarza. Najpierw sobie wybierzmy. Wybiorę Joe Harta. Dobra, lewy obrońca. Marcelo, bo naprawdę bardzo dobrze mi się nim gra w tej Fifie. Na środek obrony Neven Subotic, bo bardzo lubię Borussię Dortmund. Drugim obrońcą może byłby Sokratis. Mieliby lepsze zgranie. Prawy obrońca. No, Juan Fran. Dobra, środkowy pomocnik. No nie ma dużego wyboru. Chyba wybiorę Gabiego. Zależy kiedy, ale czasem naprawdę trafiają nam się dobrzy, dobrzy piłkarze. A czasem troszkę jest gorzej. Tutaj wybierzemy sobie Verrattiego. Naprawdę młody, utalentowany piłkarz. Środkowego pomocnika ofensywnego to myślę, że Mario Götze.
Na ataku Martinez, naprawdę bardzo szybki napastnik. Nieraz w FIFA 15 miałem z nim problem w FIFA Ultimate Team z powstrzymaniem go. A drugi napastnik może będzie to Griezmann, Antoine Griezmann. I tak, teraz musimy jeszcze dobrać sobie ławkę rezerwowych. Bramkarza, może Lopez. No patrzcie, udało się, Boatenga jest naprawdę dobry w tej FIFA. Ma 87 overalla. Dobra, kolejnego to może będzie David Luiz. Widzicie, teraz chyba mamy nawet lepszych tych stoperów niż w pierwszym składzie. I będziemy mogli sobie podmienić ich oczywiście. No a teraz Nuri Sahin. Pipo Coutinho, naprawdę wyśmienity zawodnik. Teraz mam ciężki orzech do zgryzienia, ale może to weźmiemy sobie Stefana Joveticia. Falcao. No dobra, jeszcze rezerwowych. Jesus Navas. Javier Pastore, naprawdę też dobry zawodnik. Trzeba będzie zrobić troszkę zmian w tym składzie podstawowym, widzę. O, Diego Costa jeszcze. I teraz może Shinji Kagawa na koniec. I teraz możemy jeszcze wybrać sobie naszego menadżera z 5 losowych. Kogo my tutaj mamy? Dobra, niech będzie Louis van Gaal, chociaż go osobiście nie lubię, bo zrobił troszkę lipę z tym Manchesterem teraz. No i tak, mamy podsumowanie draftu. Najlepsi zawodnicy Diego Costa, Eden Hazard i Jerome Boateng. Ocenę składu mamy 139 punktów, więc jest nie najgorzej. I tak, może wprowadzimy sobie jeszcze jakieś zmiany w tym naszym składzie. Boatenga może wprowadzimy. Mamy jakiegoś defensywnego pomocnika jeszcze? Raczej nie, niestety. Będziemy musieli grać Gabim. Puściłbym jeszcze Falcao na atak. Naprawdę mam sentyment do tego zawodnika. Niech będzie tak, jak jest teraz. No i przechodzimy do meczu. Z kim byśmy sobie zagrali? Może z Borussią Dortmund, dobrze. Mamy tam jakieś takie podstawowe stroje do wyboru. A więc grajmy. Większość już pewnie widziała, jak się prezentuje właśnie FIFA Demo.
Widzicie, mamy też masę różnych nowych gierek. Niektóre z nich są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Tak jak na przykład ta klepka. No ale dobra, przechodźmy już do meczu.
Hi there, I'm Martin Tyler.
Jesteśmy na Estadio Santiago Bernabeu.
With me today, Alan Smith. Welcome to today's game.
Mamy angielski komentarz.
Well, we've got an interesting matchup here.
Też chciałem wam powiedzieć, że zrobili nowy polski komentarz z Andrzejem, chyba z Jackiem Laskowskim.
Eden Hazard against Marco Reus. What do you think, Alan? Well, they play with their heads up, don't they? They know exactly where the opposition is and where their teammates are to make those little quick-fire passes.
Jestem bardzo ciekawy tego nowego komentarza. Niestety w wersji demo nie możemy jeszcze go usłyszeć, ale w pełnej wersji już jak najbardziej.
Off we go with the kickoff.
Widzicie, mamy tego całego trenera, którego ja wyłączam zawsze jak zaczynam mecz.
This is the lineup for the home side. Alan, this is your domain, really. Let's have a look at the formation of the team, which is a sort of 4-4-2, I guess.
Mecz, jakbyście chcieli zagrać szybki mecz, trwa chyba 4 minuty połowa.
Sort of, yeah. This manager, he's always quite adaptable in his formations and trying to spring a surprise, I think, it's 4-3-1-2, you might describe it as.
Chociaż w tym całym drafcie tutaj, który gramy teraz, ta połowa jest chyba nieco, nieco dłuższa.
This is the Borussia Dortmund lineup.
Więc mamy możliwość troszkę dłuższego zagrania sobie.
Mats Hummels plays with Sokratis Papastathopoulos in central defence.
Kurczę, teraz takie niedokładne podanie prostopadłe, chociaż dobry pomysł był.
They just go with the one striker up front. Piszczek. This could be a chance.
Był spalony? Czy nie?
Offside is the call.
Raczej, kurczę, niestety tak.
We can see it again, which of course the officials can't. No, they get one chance, and he's done well with his chance.
I jeszcze jeśli gracie w tą demówkę, to nie przyzwyczajcie się, że to będzie tak wyglądać w wersji już pełnej, bo z tego co ja słyszałem, to ta gra pochodzi jeszcze sprzed wakacji.
He's made the correct call.
To jest ta gra, która była pokazywana na różnych imprezach typu Gamescom czy E3 i nie ma się to w żadnym wypadku za bardzo do wersji już finalnej, więc
Sven Bender. It's a diagonal ball to switch the play here.
co pokaże FIFA 16 będziemy wiedzieć dopiero, dopiero gdy ona wejdzie w pełnej wersji, czyli za kilka dni, więc jest na co czekać moim zdaniem.
Sven Bender. Played in well. Referee is pointing straight to the spot.
Kurczę, mam rzut karny.
Penalty given. Penalty given, Alan, but no sign of a card.
Zobaczymy.
Well, I think that's fair enough.
Zobaczymy, czy uda się obronić.
I think a penalty award is perhaps punishment enough.
Mam nadzieję, że się uda.
What a fine save.
Kurczę, udało się. Jakimś cudem dobrze mi się broni karne w tej FIFA.
Consistently is to defend the corner. Well, not the best penalty, but a very good save.
Andrew Hart też nie jest jakimś byle jakim bramkarzem.
Well, he's one of the most agile around, and he used it there, didn't he?
Też nie wiem, czy mam pokazywać cały mecz, czy tylko połówkę.
It's a corner again.
Jeszcze się nad tym zastanowię, bo czas meczu jest dosyć długi tutaj, jak widzę. Dopiero mamy 10 minut i ten czas bardzo, bardzo powoli leci. Mamy Falcao. Naprawdę ma sentyment do tego gracza.
We could be in.
Pamiętam, jak jeszcze grał w Monaco chociażby. No i na pustaka.
Hazard!
Mamy bramkę.
Fantastic goal.
Też dodali masę nowych cieszynek, chociaż jeszcze nie miałem okazji żadnej przetestować. Muszę obczaić, jak je włączyć po prostu. Ale widziałem, jest ich kilka. Jest taki filmik na YouTubie, w którym te wszystkie cieszynki są.
Nicely done in an unselfish way by the provider for The goal scorer.
Yeah, and no wonder the scorer goes across to his mate, because he was unselfish and laid it on a plate for him.
Widzicie, poszło łatwo. Nie wiem w sumie, jaki poziom trudności mam włączony, ale chyba nie jest zbytnio
So the first goal, it's 1-0.
wymagający.
There's some potential in this move.
Oczywiście mogliście zauważyć, że ostatnio na moim kanale nic nie ma.
Turnover to the opposition because of that poor touch.
Pojawił się już jeden, a pojawi się też drugi odcinek z Mafii.
And a go here. Useful block in those circumstances.
Ale te odcinki, oba te odcinki były nagrane jeszcze w czasie wakacji, więc dopiero <laughs> teraz je wrzucam.
That's deflected behind. It will be a corner.
Była chyba ręka Boatenga. Tak, dopiero teraz wrzucam te odcinki. W sumie nie wiem czemu. Po prostu są one
Hummels! And the goalkeeper got a touch to that.
już dawno zrobione i trzeba je wrzucić.
Fine save. It is corner after corner.
Jednak postanowiłem, że trzeba je wrzucić. Tylko miejcie to na uwadze, że one były nagrywane już dawno, dawno temu.
Papastathopoulos! He'll never be afraid to shoot, but he'll be hoping for better efforts than that.
Oh, that's a poor shot. I think he's just lost his head, his composure at the vital moment there from that corner.
Postaram się teraz nagrywać częściej, częściej jakieś materiały.
Verratti.
Też zacząłem to spore. Pierwszy odcinek też był nagrywany dawno, no ale
That's a bad pass. He's given it straight to the opposition.
planuję kolejne odcinki, w których będziemy oczywiście kontynuować tą rozgrywkę.
Piszczek.
Muszę też, jasne, że muszę się trochę rozgadać, bo dawno nie gadałem do mikrofonu.
Towards Reus. He's read that well in midfield to get them on the ball.
Mam nadzieję, że przetrzymacie jeszcze ze mną kilka odcinków, po których najpewniej się dobrze, dosyć nieźle rozgadam i będziemy oczywiście dalej kontynuować.
Piszczek. There's the ball in, and he's headed it goalwards. It was the moment we thought, but it didn't turn out that way.
Zaczekaj.
Well, his teammates are giving him down, fully expecting him to tuck that one away.
Dobra, już jestem i kontynuujemy oczywiście meczek. Mam już 24, 25 minutę. I też przyszło mi do głowy, żeby powiedzieć tutaj kilka informacji takich troszkę technicznych.
Verratti.
Nagrywamy w rozdzielczości 720p.
That could open them up. Got to be. And he's put it away beautifully.
Uuu, ale piękna bramka. Bo tak, moja karta graficzna nie jest pierwszej młodości. A chcę, żeby obraz był dosyć płynny i nie było żadnych problemów.
He won't have scored too many better than that. He certainly won't have hit too many harder than he did there.
Także mam 720p. I jeszcze nie nagrywam już actionem, tylko teraz testuję program Nvidia Experience.
Different angle on it here.
Program jest dla posiadaczy kart z rodziny Nvidia i naprawdę jak do tej pory sprawdza się bardzo, bardzo dobrze.
Just widen the margin here to 2-0. Well,
Kolejne materiały również będą nagrywane tym programem. Chcę się z nim troszkę zapoznać i poznać go.
that's a good challenge between the two of them there.
Poznać jego możliwości, poznać jego wady, zalety. Na razie naprawdę
Lost his marker there cleverly. It goes, comes out with a punch to clear the danger.
pierwsze wrażenia są naprawdę pozytywne.
And shoot!
Hit straight into the grateful grasp of Joe Hart.
I co chcę zrobić, moi drodzy? Oczywiście mam szkołę, więc czas jest troszkę ograniczony, ale chcę jak najszybciej skończyć serię z Mafii, tak samo jak z Tomb Raidera.
He might be through. Hazard! Oh, well saved.
Mam nadzieję zrobić to w przeciągu, no nie wiem, Mafię skończyć do połowy października max.
Coming up now, a corner.
W sumie już mamy chyba tam 7 odcinków, będzie 7 odcinek niedługo.
There was danger, but he's cleared it. Verratti.
Troszkę jeszcze zostało, no ale nie jest to długa gra. Więc mam nadzieję, że nie będzie problemu z osiągnięciem mojego celu.
Shot on! Wonderful.
Uuu, ależ piękna bramka. Naprawdę, moim zdaniem w tej odsłonie FIFA dużo lepiej jest grać przez klepki.
Well, the keeper, he is just flat-footed, and he can only admire that, the way he's hit it first time.
Jest to dużo bardziej przyjemne.
Let's see the replay now.
I też ta animacja piłkarzy, jest dużo tych nowych animacji dodanych. Nie jest to jeszcze gra idealna, oczywiście jest to gra na starym silniku.
And it's given them a comfortable situation here.
Na silniku FIFA 15, no ale jest to silnik usprawniony.
3-0 as the game gets underway.
Gra się wiele, wiele przyjemniej.
Gundogan.
Oczywiście sam z niecierpliwością czekam na pełną wersję gry,
Aubameyang.
którą niechybnie kupię.
Towards Reus.
Chociaż miałem ją zamówić w preorderze, ale czas preorderu minął. No i tak nie dostanę dodatkowych paczek, szkoda.
There is some backup for him in this position.
Ale nadrobimy to. Na pewno to nadrobimy.
Goes for goal!
Uuu, widzicie.
And the ball's in.
Nawet sztuczna inteligencja potrafi strzelić piękną bramkę i strasznie mnie ośmieszyć w obronie.
It's a goal!
Chociaż oczywiście nie jestem jakimś tam dobrym, bardzo dobrym zawodnikiem.
He won't have hit too many better than this over the years, because that is just arrowing into the top right.
W FIFA 15 max ja zdobyłem, to była trzecia liga, więc nie za dobrze, ale też nie strasznie słabo oczywiście.
Just a reminder, 3-1 it is now, the scoreline.
Więc tak, dokończymy sobie tą połowę, drugie już nie będziemy kombinować.
Verratti
Zobaczyliście to, co chciałem, żebyście zobaczyli. FIFA Draft, prezentacja drużyn, no i
slipped his man. You have to be a good player to wait a pass like that.
troszkę informacji, co nowego w tej właśnie FIFA.
Think, really. Tries the volley!
I mamy jeszcze jedną bramkę, tak, pięknie.
And a goal!
Pod koniec połówki mamy jeszcze jedną bramkę. Strzelcem jest Antoine Griezmann.
Well, there is a big difference between these two teams, and that goal has meant it's reflected in the scoreline.
Zobaczmy powtórkę jeszcze. Mario Götze tutaj na skrzydle zrobił dośrodkowanie.
I think it's going to be a stroll from here on in, because they've got a big cushion, rightly so, well in the lead.
Zagrał Falcao do Griezmanna, no i mamy bramkę po błędzie Burkiego chyba. Małym, tak.
I don't think we expected this, such a one-sided affair, but look at the scoreline.
Mam w planach oczywiście teraz coś może nowego dla Was, dla tych, którzy jeszcze mnie oglądają, dla tych nowych, którzy dopiero są tutaj pierwszy raz może.
They've set it up well for the cross. Good hands, bread and butter work really for the goalkeeper, but he did it very competently.
Planuję nagrywać odcinki codziennie z gier, które do tej pory były na moim kanale.
He's having a good game. Very good challenge. Could score! He wasn't fazed by facing a player who's already got the better of him in this game.
Well, he's got his defenders out of jail there because they allowed the striker to run free.
Jeśli skończę jedną, zacznę drugą, zacznę kolejną nową grę, którą mam już w planach, która jest bardzo kolorowa i bardzo, bardzo przyjemna.
Could cross it from here.
Naprawdę sam mam już przesyt mrocznych, ciemnych gier, <laughs> bardzo brutalnych zresztą.
Referee brings the first half to an end.
I chcę czegoś nowego, czegoś przyjemnego, bardzo przyjemnego i wesołego, kolorowego. Także tak, zakończyliśmy połowę. Wyszło całkiem nieźle, udało się strzelić kilka bramek.
Hazard! Oh, that's a fantastic goal.
Bardzo Wam dziękuję, że jeszcze przy mnie zostaliście. Długo, naprawdę długo mnie nie było i mogło Was tu denerwować. Tych, którzy oglądali mnie, którzy mnie oglądają, ale wybaczcie, tak się sprawy potoczyły, że nie mogłem nagrywać. Ale teraz znowu wracam. Mam nadzieję, że to nie będzie
That could open them up. Got to be.
takie błahe powiedzenie, że będę nagrywał, a nagram 2 dni, 2 odcinki i przestanę znowu, będzie przerwa długa.
And he's put it away beautifully.
Ale tak nie będzie, tak nie będzie. Tym razem tak nie będzie. Także dziękuję Wam za zaufanie, które mam nadzieję mi okażecie.
Hazard! Oh, well saved.
Witam nowych widzów, jeśli tacy się <laughs> pojawią oczywiście, czego chciałbym.
Shot up.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Wonderful goal.
Na razie. Cześć!